Cześć! W tym wideo pokażę Ci, jak za pomocą tego profesjonalnego sprzętu wykonać całkiem fajny, szybki, prosty masaż. Zrób sobie przerwę w porządkach domowych lub ogrodowych, złap za kij od miotły, od grabi, od mopa i przez chwilkę popraktykuj ze mną. Przygotuj się i zaczynamy. Złap kij i teraz przyłóż trzonek kija do Twojego tyłu głowy. Mniej więcej linię wyznaczają Twoje uszy. I zaczynasz rolować kijek w dłoniach. Rozcierasz środkową, tylnią część. Teraz przechyl kijek bardziej tak samo. Pamiętaj, Twoja czaszka nie jest idealna, gładka. <clears throat> Pamiętaj, Twoja czaszka nie jest idealnie gładka. Tam są bruzdy, szwy, różne nierówności oraz punkty spustowe. Powoli, nie przerywając ruchu, wróć do środka. Przejdź na lewą stronę. Nie kręć głową, tylko po prostu bardziej wychyl lewą rękę. Chcesz rozetrzeć sobie czepiec ścięgnisty. Pamiętaj, że my jesteśmy powiązani ze sobą całą taśmą. Jeżeli masz napiętą tylnią taśmę, to nie zawsze musi to być problem tylko w nogach, w plecach. Czasami napięcia wychodzą również od tyłu naszej czaszki. Przejdź do środka. I teraz przetocz kijek do góry i oprzyj go na koronie głowy. Jeżeli nie wiesz, gdzie jest korona głowy, na szybciutko. Dłoń, nasada, środkowy palec i tam, gdzie kończy się twój środkowy palec, tam jest twoja korona głowy. Taki magiczny punkt. Bo stajesz na przykład na głowie na nim. Przyciśnij, wypychasz czubek głowy do góry i przechylasz kijek. Prawo, lewo. No, odczucia są intensywne. Dzięki temu od razu poczujesz takie fajne dotlenienie, dokrwienie w głowie, w mózgu. Super. Teraz przejdź do przodu, no bo twój mięsień czołowy również łączy się bezpośrednio z czepcem ścięgnistym. Jak są duże napięcia w czole, no to i tył głowy niestety będzie napięty. I zaczynasz znowu rolować. Od nasady brwi po nasadę włosów.
Teraz troszeczkę bardziej prawa strona, od brwi do góry. Wracasz do środka. Idź na lewo. Wróć do środka. Jeżeli czujesz napięcia pomiędzy brwiami, tak jak ja występuję, tak jak u mnie występuje u Ciebie lwia zmarszczka, to warto jeszcze docisnąć kijek do nasady, tak delikatnie prawo, lewo. Tutaj też są punkty akupunkturowe, akupresurowe, które jak dobrze pouciskasz, są odpowiedzialne za zatoki, za ostrość widzenia. No i oczywiście rozluźnienie ich spowoduje, że marszczyciel brwi przestanie być aż tak napięty i czoło, lwia zmarszczka troszkę się pokaże. Przetocz kijek do góry, przechwyć go do tyłu i oprzyj go teraz na potylicę. I teraz na potylicę rozcierasz. Potylica to jest część głowy, która styka się z Twoim kręgosłupem szyjnym. Podstawa czaszki. Przechyl głowę teraz w prawą stronę. Wypchnie się bardziej lewa strona. I teraz po tej lewej stronie porozcieraj. I schodź niżej w dół. Wracasz. Przechyl głowę w lewo. Pójdź troszkę w dół, broda do obojczyka. Wypchnie się bardziej twoja lewa strona i rozścierasz. Wracasz. I teraz oprzyj kijek na swoich barkach i zacznij prawo, lewo. A teraz troszkę góra, dół. Pięknie od razu mobilizujesz swoje barki, łopatki, prostujesz dzięki temu plecy. I teraz wyciągasz prawą rękę, prostujesz łokieć, wyciągasz lewą. I przejeżdżasz przez swoje łopatki. Możesz dodać ruch głowy i wtedy jeszcze wykonujesz mobilizację kręgosłupa szyjnego.
Jeden trening, kilka bonusów. I teraz przechwyć kij prawą dłonią w dole, twój lewa końcówka kija jest wyżej. No i góra, dół. Jakbyśmy wycierali plecy ręcznikiem. Zatrzymaj i zmień stronę. I jakbyśmy wycierali ręcznikiem. Prawa ręka od góry, lewa od dołu. Nie bój się jeździć po łopatce. I rozluźnij. Teraz przełóż kijek za siebie. Ugnij łokcie i tu porozcieraj. Prawo, lewo. Pobujaj się. Ogonek lekko pod siebie. Uważaj, żeby nie wypinać pośladków. Ogonek lekko pod siebie. I rozcieraj. Teraz przechyl kijek bardziej na prawo po skosie i porozcieraj sobie dolne żebra, delikatnie swój bok, talię. Dosłownie wymiatamy napięcia. Druga strona, kijek na lewo i znowu dolne żebra. Zjeżdżasz w dół przez żebra do swojego boczku. Niech się zrobi gorąco w plecach. Zatrzymaj. Teraz porozcieraj sobie kość krzyżową, czyli kolce biodrowe tylnie. Ogonek jest lekko podwinięty. I zwróć uwagę teraz na swoje barki, łopatki, na otwarcie w mostku, klatce piersiowej. I puść. Przełóż kijek do przodu, na brzuch, od kolców biodrowych i rolujemy w górę i w dół. Dojeżdżasz pod żebra. I teraz złap kijek i wyobraź sobie, że chcesz podciągnąć brzuch do góry. Teraz od pępka, od spojenia łonowego w górę, na lewo, od kolca biodrowego pod żebra. Po kościach nie jeździmy. I przyłóż kijek zgodnie z ruchem wskazówek zegara, robisz kółka.
I rozluźnij. No to teraz kijek idzie niżej i zajmujemy się naszymi pośladkami. Chwyć dosłownie kijkiem pod pośladkiem. I znowu będziemy rozcierać. Teraz przenieś sobie na prawą stronę. Kijek jest bardziej wychylony. Łapiesz pod prawym biodrem i znowu rozcieraj. A teraz 5 razy podnieś prawy pośladek do góry. Zmień stronę, idź na lewe bioderko, rozcieraj. A teraz 5 razy do góry pośladek. Teraz znowu podłóż kij pod pośladki, podnieś je do góry i zacznij delikatnie kijkiem ruszać. Ale trzymasz pośladek podniesiony. Tak? Nie kładziesz go luźno i tu, tylko do góry i teraz w tym. Chodzi o to, żeby obudzić wszelkie zastoje limfatyczne. Jeżeli zbiera Ci się limfa chłonka w okolicach bioder, one są wtedy sztywniejsze, powięź jest mocno sklejona i Twoje biodra nie dość, że nie dobrze pracują, bolą, no to jeszcze nie do końca ładnie wyglądają. Więc zajmujemy się teraz powięzią i węzłami chłonnymi. I rozluźnij. Uff. Ręce już czują. Teraz lekko ugnij kolana i rozcieramy nasze uda. Pałkujesz góra, dół. Pamiętaj o postawie. Nie tak. Tylko plecy wyprostowane, ogonek leciutko pod siebie, ale kręgosłup jest wydłużony. Dużo osób myli wydłużenie kręgosłupa z tak zwanym wypięciem tyłka. Nie chcesz wypinać tyłka, chcesz wydłużać kręgosłup. Jeszcze chwilkę. Do góry, okolica pachwin. No i idziemy teraz na nasze łydki. Idziesz sobie do zewnętrznej części i porozcieraj.
Teraz do środkowej części, tu bywa ciężko, więc rozcieramy. Dosłownie najważniejsze jest chwycić tą środkową, przyśrodkową część głowy mięśnia brzuchatego łydki. I rozcieraj. Podjeżdżaj aż pod kolano, powięź kolana również chcesz, żeby była elastyczna. Napięta powięź kolana też powoduje bolesność. I rozluźnij. Druga noga, na razie zewnętrzna część i wewnętrzna. No to działamy od zewnątrz. Teraz przenieś się na środkową. No i ja sobie wygodnie łożę kijek i rozcieram. Pamiętaj, żeby rozetrzeć aż pod kolano. Oczywiście jak czujesz, że chcesz dłużej popracować w jakimś obszarze, hamuj wideo, roznosi tyle, ile potrzebujesz. I rozluźnij. No to teraz, <laughs> moje drogie, moi drodzy, tyły nóg, łydki. Wkładamy pod spodem i rolujemy. I druga noga. I rozluźnij. No to najważniejsza część wewnętrzne udo, które jest bardzo często napięte, jest mocno usztywnione. Układamy wałek od środka, wałek, kijek. No i powolutku rolujemy. Najpierw przy kolanie od wewnątrz. Pamiętaj plecy, środek uda i wyżej. I rozluźnij. Druga strona, wewnętrzne udko, przy kolanie i zaczynamy. Środek Wyżej. I rozluźnij. Bardzo ciekawa część. Pobudzimy nasze stopy. Zaczynamy spacerować po naszym kijku. I teraz ja mam tutaj końcówkę od mojej miotły, więc nie będę spacerować po całej długości, żeby go nie złamać. No ale chodzimy uczciwie od lewej do prawa i w różnych punktach naciskamy tą naszą stopę. Nie oszukuj, przechodź też do przodu, przejdź przez śródstopie. Myślę, że odczucia są arcyciekawe. Przynajmniej 3 razy. Postaraj się nie robić wielkich kroków, pobudź tą stopę. Zobacz, że idzie teraz jesień. Za chwilkę założysz sztywne buty. Za chwilkę twoja stopa w ogóle nie będzie miała kontaktu prawdopodobnie z podłożem, chyba że lubisz chodzić boso. Ale zazwyczaj jest tak, że niestety rezygnujemy z jesiennych spacerów na bosaka. Nie chodzimy po plaży, nie chodzimy po trawie, a nasza stopa przestaje być ukrwiona, przestaje się odżywiać, mięśnie wiotczeją. A tak jak Ci mówiłam, jesteśmy całością, więc jeżeli ze stopą coś będzie nie tak, będzie ona słabo odżywiona, no to nie licz na to, że będzie super komfort w pozostałej części ciała. Ja sobie już wrócę na środek kijka. Ostatnie zadanie przed nami. Oprzyj palce u stóp. To, co widzisz u mnie, to są separatory, ponieważ moje stopy mają mocną deformację, więc ja się wspomagam tak, aby zapobiegać rozwojowi haluksów. Wspinamy się 10 razy na palce. 10, hop. 9, hop. 8, hop. 7, hop. 6, hop. 5, 4, 3, 2, 1. Raz. Stań sobie teraz chwilkę. Zrób spokojny oddech. Poczuj, co się dzieje w twoim ciele, jak ten masaż na ciebie wpłynął.
A jeżeli filmik Ci się spodobał, całkiem przyjemnie Ci się masowało i masz ochotę na więcej, to koniecznie zajrzyj tu, gdzie możesz wykonać trening mobilizacyjny z kijem. Albo moja druga propozycja to ekspresowa joga, również z kijkiem. Możesz wesprzeć mnie i rozwój tego kanału poprzez zostawienie komentarza o dowolnej treści. YouTube preferuje firmy, które zawierają Waszą interakcję, więc jeżeli uważasz, że to było fajne, warto to pokazać większej ilości osób, to zostaw proszę komentarz, zostaw kciuka do góry, może subskrypcję, o ile jeszcze nie subskrybujesz. Ja Ci serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że wymasowałaś się równo ze mną. Do zobaczenia wkrótce.